Gość poranka.
Katarzyna Kosińska, witam, zapraszam na audycję Gość Poranka. Dzisiaj w naszym studiu jest Artur Lech, Stowarzyszenie Psychoart. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat ciekawego przedsięwzięcia, które już niebawem się odbędzie w Ciechanowie. Mam tu na myśli Festiwal Fantastyczno-Azjatycki, Festiwal Fantazja. Na początku powiedzmy, kiedy się odbędzie to wydarzenie.
Zapraszamy wszystkich mieszkańców Ciechanowa i okolic na, w dniu piętnastego czerwca i szesnastego od godziny dziesiątej rano na halę Mosir.
Czyli najbliższy weekend, sobota, niedziela.
Naj, najbliższy weekend, sobota, niedziela, tak.
Skąd w ogóle pomysł na, na tego typu wydarzenie, Festiwal Fantastyczno-Azjatycki?
Jak większość osób wie, do tej pory zajmowaliśmy się w większości strefą muzyczną w Ciechanowie. Robiliśmy koncerty, ponieważ moja córka interesuje się fantastyką i tematami azjatyckimi. Siedząc któregoś dnia wieczorem w domu, rozmawialiśmy sobie, co można by zrobić w przyszłym roku, na jakie imprezy można by zrobić w Ciechanowie. No i Agnieszka tak rzuciła taki temat po prostu, zróbmy festiwal, tak? Jeździmy, do tej pory jeździliśmy na te festiwale jako widzowie, goście, a mówi, to zróbmy sobie w Ciechanowie taki festiwal. No więc powiedziałem, no to córeczko, to weź papiery, wypełnij wszystkie papiery, złożymy. Złożyliśmy, udało się.
Udało się. I teraz?
Tak, cały pomysł, pomysł jest mojej córki po prostu zrobienia tego, tego, zrobienia tego festiwalu.
Teraz tak. Pozdrawiamy gorąco córkę. To powiedzmy, jak wygląda program tego festiwalu, co dokładnie będzie się działo.
No więc y, festiwal ma formę konwentu, azjaty-, konwentu. To jest takie spotkanie, gdzie są i wystawcy, i prelekcje, do tego są różnego rodzaju twórcy i pokazy. Więc będzie bardzo dużo różnych rzeczy. Będziemy mieli stoiska z odzieżą, z gadżetami, będą pokaz starych gier komputerowych będzie, będzie historia i pokaz zakładania kimona, będą wystawcy z azjatyckim egzotycznym jedzeniem, będą gry muzyczne typu karaoke, maty do tańczenia, będą pokazy sportowe, będzie można obejrzeć też trochę rzeczy militarnych, także jest bardzo dużo różnych rzeczy. Będą modelarze z Ciechanowa, tak? Będzie kilka prelekcji, na których można się będzie dowiedzieć czegoś na tematy fantastyczno-azjatyckie i trochę też inne, tak? Całe wydarzenie jest dostępne na Facebooku, jest cały program podany.
I to dwa, dwa dni, tak naprawdę tak, japońskiej zabawy.
Dwa dni, tak. Japońsko-fantastycznej.
Fantastycznej.
Tak.
Mhm. A powiedzmy jeszcze, do kogo skierowane jest to wydarzenie.
Wydarzenie jest skierowane do całych rodzin, gdyż, tak jak powiedziałem, i ojciec znajdzie coś dla siebie, i mama, i dziecko. Także można przyjść całą rodziną. Tata będzie mógł pooglądać sobie nowo, nowo samochody, dzieci będą mogły wziąć udział w zabawach, a mama na pewno znajdzie kupić sukienkę lub jakieś fajne gadżety typu kolczyki lub bransoletki, tak?
A mama kupić sukienkę na przykład, bo słyszałam, że też coś tam będzie. <laughs> Mhm.
Czyli gorąco, gorąco wszystkich zapraszamy. To pierwsza tego, pierwsze tego typu wydarzenie, pierwszy festiwal, a czy w planach już są kolejne, czy, czy, czy jeszcze nie?
Tak, jest to pierwszy festiwal, a w planach, jeżeli ten nam się uda, to mam nadzieję, że za rok powtórzymy to w większej formie.
Mhm. A kto jest organizatorem jeszcze, powiedzmy, tego, tego najbliższego wydarzenia?
Organizatorem wydarzenia jest nasze stowarzyszenie Psychoart przy współpracy z Mosirem i Ciechanowskim Ośrodkiem Edukacji Kulturalnej Studio przy wsparciu pana prezydenta Ciechanowa Krzysztofa Kosińskiego.
No i nie pozostaje nam nic innego, jak wszystkich zaprosić. Jeszcze powiedzmy dokładnie, jeśli ktoś nie ma czasu, czy, czy, czy nie ma możliwości, żeby zajrzeć w ten program, co dokładnie, o której godzinie w sobotę, w niedzielę będzie się działo.
A więc tak, w sobotę od godziny, zaczynamy od godziny dziesiątej rano, jest takie oficjalne otwarcie festiwalu. O godzinie jedenastej będzie Yumiko i Daniel z Yaki Kingu. To jest taki food truck japoński, małżeństwo polsko-japońskie. I to będzie taka pierwsza prelekcja Japonia, kraj schabowego i kaszy gryczanej i rosołu. Będzie się można dowiedzieć parę fajnych rzeczy na temat jedzenia w Japonii i w ogóle stosunku Japończyków do polskiego jedzenia i postrzegania nas Polaków przez pryzmat jedzenia. Będzie o godzinie trzynastej czterdzieści około, wszystko powiedzmy, że jest około, bo to tak wiadomo, że na takim festiwalu nie ma sztywnych ram czasowych.
No tak.
O godzinie trzynastej czterdzieści pięć zapraszamy na pokaz i historię, pokaz zakładania i historię kimona. Będzie bardzo fajna, fajna prelekcja na ten temat. Będzie można zobaczyć, jak wyglądało kimono, jak się zmieniało, jak się je zakłada i czym się różni takie kimono, że tak powiem, proste od kimona takiego wyjściowego, tak?
Mhm.
O godzinie siedemnastej trzydzieści mniej więcej chcemy zrobić pokaz Teatru Widmo tańca do muzyki z filmów mangowych. A w międzyczasie będą cały czas trwały prelekcje o autorów zaproszonych na konwent, czyli pana Krzysztofa Piersy, na, o jego książkach. Będzie około godziny piętnastej taka fajna prelekcja pod tytułem Uzależnienie od gier komputerowych i internetu, co w, te, w obecnej chwili jest bardzo na czasie.
Tak, bardzo na czasie. <laughs>
Będzie dwóch czy dwóch mieszkańców Ciechanowa wygłaszało swoje prelekcje na tematy fantastyczno-azjatyckie, a w międzyczasie jeszcze będą pokazy walk karate i walk na miecze oraz łuczników japońskich.
Mhm.
W niedzielę również będą prelekcje, zaczynamy tak samo od dziesiątej, będą różnego rodzaju prelekcje. O godzinie dwunastej Ciechanowski Klub Karate Kyokushin da pokaz walk. I będzie też prelekcja o popkulturze japońskiej, jak również o kucykach pony.
No proszę, czyli tak naprawdę dwa dni wypełnione po, po, po brzegi i, i gorąco wszystkich Państwa zapraszamy.
Po brzegi, tak.
Tak jak mówiliśmy, całe rodziny mogą na to wydarzenie przyjść.
Całe rodziny mogą spokojnie przyjść i na pewno spędzą fajnie czas.
Hala Mosir. Zapraszamy gorąco, Hala Mosir w Ciechanowie.
Hala Mosir w Ciechanowie, piętnastego szesnastego czerwca od godziny dziesiątej rano.
Zapraszamy gorąco, bardzo dziękuję za przybycie do naszego studia.
Dziękuję.
Przypomnę, moim gościem był Artur Lech ze Stowarzyszenia Psychoart. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję.